Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Paveł, z jest Bert Bert, yoshelka i Ren.
Hello!
Hejka.
I słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj mamy taki Clucking Bell motyw, gdyż iż ponieważ albowiem tudzież wyszła aktualizacja.
<laughs>
Wyszła aktualizacja, która będzie u nas na kanałach od jutra, czyli od piątku.
Dokładnie.
Ponieważ nagrywam odcinek dzień wcześniej, nie mogliśmy robić wcześniej, więc później, więc no.
Tak, o czym? Tak.
Dobra, słuchajcie, więc dzisiaj jesteśmy w Clucking Bellu, postanowiliśmy, że troszkę pobawimy się na tym placu zabaw. Mamy ze sobą różne brońki, ale ograniczone. Proponuję, niech każdy weźmie szczelbę dwururkę.
Szczerba dwururka.
Zaczniemy tak, bo tu mamy taki deathmatchik na zasadzie yoshelka ze mną, Bert Bert z Renem.
No dobrze.
No, ogólnie
Mhm.
Czekaj, o.
yoshelka jak na kurczaka ma bardzo gładkie nogi.
Dzięki.
Po
Za to wy macie bardzo owłosione.
<laughs> Ej, patrz, Bert też ma.
No dzięki, dzięki, dzięki.
<laughs> Czy to dobra.
<laughs>
Okej, ustawmy się plecami do siebie.
W sensie, że w teamach?
Ekipowo, ekipowo. Dawaj. No Ren, stawaj po drugiej stronie. Tam, tam, dawaj. No cyk, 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 cyk.
której stronie?
No,
Bo ja chyba nie
Dobra, no.
yoshelka
zrozumiałam.
Idź.
plecami do Rena, no.
Koło Pawła idź sobie.
No. Dobra, będziemy szli do przodu i będziemy się odwracać na ry, dobra?
No.
Dobra, dobra, dobra.
Uwaga, idziemy. 3, 4.
<laughs>
Przoduj, przoduj, przoduj!
On od razu przewrotkę zrobił. A co ci pisałem? Bez przewrotki.
Nie ma przewrotki, dawaj, dobrze,
Wow.
Moje!
dobrze!
Moje!
Pięknie!
Tu mam 1% HP.
Dobra, yoshelka. Dobrze, yoshelka, robimy ich po prostu normalnie, koksimy i w ogóle.
Dawaj, to było moje!
Dobra, ej, oni tam się, ej, oni zespili się z dwóch stron na dwa baty będą jechali.
Chciałem.
Czekaj, ja biorę ogólnie...
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dobra, czekaj, ja tu, dobra, rzuć smoka, rzuć smoka!
Czekaj chwilę.
To chyba nie był smoke, a Mołotow,
<laughs>
O, to, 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 to.
ale wybaczę ci.
To, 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 to.
yoshelka, co ty zrobiłaś?
No nie,
Jest, ładnie.
O, to, to zrobiłam ci.
kolejna przewrotka, kolejny.
Przewroty trzeba robić, yoshelka.
Ale to było nie w porządku.
To było nie w porządku.
Dobra, gdzie jest?
O, to, to,
Gra mnie
Gdzie oni są?
to.
strollowała.
O, to, to, to ci zrobiłam.
Gdzie oni są? Gdzie oni są? Dobra, idziemy.
Jestem na zewnątrz, ale chyba nie warto.
Ej, czekaj, bo tu mam ten... Tak, do środka wbijaj.
Ała, o, to, to, tu.
Oczywiście w środku walczymy.
Tu, tu, tu.
Nie, nie, nie.
Bo jest środek nocy.
<laughs>
Ło, to był... Co jest?
Ale tu jest nawet jasno.
To było łutu, tu, tu.
Ej, co ty myślałeś, że to yoshelka była, że tam yoshelka sobie biega?
Tu, tu, tu. <laughs>
Ja tak myślałem, a ty yoshelka co? A ty yoshelka cię nie ma.
Wyglądamy podobnie.
O Jezus, moja celność.
Zapraszam, zapraszam.
Twoje co?
No, idź pan.
Moja celność, <laughs> moja celność.
Poszła, poszedł, poszedł!
Ała! Nie sądziłam, że to ty.
No nie, jak ja nienawidzę tego, że robi przewrotkę i dostanę
Pieniążek, pieniążek!
Nie
heada.
<gasps> Ile
Wiecznie to samo.
sądziłam, że to ty.
pieniążków tu jest!
Wiecznie to samo.
Pieniążek, pieniążkiem, pieniążkiem podparty.
Wiecznie to samo.
Pogania i pogania.
Dobra, gdzie wy jesteś? yoshelka, chodź tu.
Biegnę.
Czekaj, ja tu się skitram.
Idę się skampić. Ty, Berbert, na to, by się kampić? Chyba nie lubisz, no dobra.
Ej, co?
Aha!
Bert
Jakim
Ewentualnie, bardzo dobrze.
tam... Ej,
cudem ty jeszcze u mnie wyrobić przewrotkę? No tak, bo oczywiście internet ma jakieś lagi. Czemu zrespiło mnie na
No.
ja cię kręcę normalnie.
zewnątrz?
No nie, no już... Dobra, ktoś się zrespi na zewnątrz, od razu wbija do środka. Mnie też na zewnątrz wbiło.
O Jezu, jak się wystraszyłem.
Siema, siema. Ja z tobą tym razem.
Oj. Tym razem, no dobra, dobra.
Wow, wow, wow. Wow, Paveł, skąd ty się tu wziąłeś?
No wszedłem do środka.
Ej, którędy?
No,
Aha, fajnie, że mnie
To jest, chodź tu.
no rady.
No wyłaź, wyłaź!
zrespiło mnie poza obszarem mnie od razu zrespiło, fajnie.
Co, myśmy się nawzajem wykończyli?
Trochę tak.
Trochę tak, czy na pewno tak?
Chociaż ty zrobiłeś to lamersko, bo z przewrotką.
Sam jesteś lamersko, ja to zrobiłem z akcentem takim przewrotkowym.
<laughs> Z akcentem.
I czemu tu nie ma więcej broni, kurczę?
Polskim akcentem.
No bo to jest tak dziko. To jest na dziko.
Kurczę, pieczone.
To jest na dziko z
Ła! Ty
Ała!
kurczakiem.
Dobrze, ochroniłem cię.
parówo. Ta, ochroniłeś mnie chyba z mojego zwłoka.
Czekaj! <laughs> Będziemy tak się strzelać.
<laughs> No tak będzie, bo
Przepraszam za zwłokę.
Dobra.
aż Yoshelka przyjdzie na plecy. No i to samo, nie chcę się bawić, wychodzę.
Dobrze, wyrwał to na twarz. Nie, czekaj, wyrwał to w dziób normalnie.
Wyrwał to.
Ta zabawa jest średnia.
Buzie!
O, wezmę to sobie.
Widzę buzię w tym ciąży. Ała, no Paweł!
Dobrze.
Co?
Pięknie. No ja go porobiłem
Co?
Dobra, dobra,
przez szybkę, wiesz, bo...
Ale jak?
dobra.
No szybka tu jest, patrz.
Ale jaki cud mi przywalił, skoro zdąży... Co?
Ty, widzisz to? Tu jest szybka. Tu jest szybka taka.
Rybka chyba rybka.
Szybka to jest, wiesz co.
Rybka.
No, <laughs> że rybka jest na pewno szybka.
Czekaj! Wow!
Ja tam się nigdzie nie wybieram, sam przyjdziesz.
Paweł!
Czekaj!
Nie mogę już czekać, bo nie żyję, no.
Dobra, wbijaj do niego, wbijaj, papy! Dobra, skoś go.
Puru, pu, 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 pu.
Ej, pieniądz, zabrałeś mojego pieniążka!
O, mój pieniążek teraz. No poka łeb, poka.
To jest...
Czekaj, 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 tu się schowam.
Ła? Ja cię nawet nie widziałam. Ty masz lepszy monitor.
Ta. A ty mnie zajumałeś wcześniej, robiąc w trakcie przewrotki
Paweł!
A ja przewrotkę to wiesz.
byłaś jeszcze. <laughs>
O!
Przewrotka ma swoje prawa. <laughs>
Nie można się bawić ogniem.
A nie, czekaj, jak umiera kurczak? Ko, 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 ko.
Ko, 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 ko.
Nie wiem, nie grałeś Chicken in Wardes?
Dobra, dobrze.
Chicken attack!
Ja czaduję!
He?
Chyba ci się skończyły naboje.
Czekaj, tu... Czekaj, tu nie mogę...
Ła.
O, dobra.
Dwóch na jednego to banda łysego.
Ja tylko nie strzelałem, ja cały czas miałem do przeładowania.
Dobra, ja biorę turbo szczelbę, jakby ktoś pytał.
Pawełku.
Czekaj!
Ale ładnie go nazywasz.
Nie umiem przewrotki zrobić. Teraz już umiałem.
Nie, ko, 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 ko. Dobra.
Ko, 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 ko.
Koko, koko, euro, spoko.
Ko, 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 ko? Czekaj, właśnie, ko, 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 euro, spoko. Było coś takiego, faktycznie. Na jakichś tam misiostwach.
O, o!
Wiadomo.
Dobrze. Dobrze, yoshelka, dobrze, yoshelka, ładnie robisz ich.
<laughs> Hejo. <laughs>
Wiadomo, wiadomo.
yoshelka, proponuję, chodź gdzieś tutaj, zbunkrujmy się.
Co chodzi? Ja,
Nie, nie, nie ma kampienia, kurde bele.
Jakie bele, co?
Kurde bele, tak jak on mówi. Tak jak on mówi.
Nie, nie, odsuń się, odsuń się.
Znowu muszę wchodzić do środka.
Ej, czekaj, bo Ren jest chyba na zewnątrz.
To było przypadkiem.
No co ty?
To było przypadkiem wyciągnięte.
Ren, gdzieś ty poszedł? Czemu? Ej, otacza mnie!
Tam, gdzie mnie zrespiło, to nigdzie nie poszedłem, bo tam się pojawiłem.
Gdzie?
Ratunku, palę się.
Dawaj, Berber.
Płoniesz.
Puci, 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 czekaj!
O! Nie, koko, koko. Dobra.
Spoko, spoko.
To ona tam jest.
Dobra, czekaj, co by tutaj wziąć?
Ona tam jest, znowu jest.
Ja wezmę teraz o...
Ała? Co to było?
To był
Za paru.
Chicken attack.
Paveł, znaczy Berber.
Chicken attack.
Chicken nuggets.
Chicken nuggetsy.
Ej, on tam stoi do ściany gdzieś.
Dobra, rozumiem.
A! No nie! Czemu ja się o ścianę musiałem zablokować?
Aha, no tak, byłeś jeszcze
Dobra, dobra.
Ty, co tu ma być?
za tym dziwnym sześcianem, ale spoko.
No poka się.
Tam jesteś
Poka, poka, poka.
<laughs> Spoko.
sześcian dziwny.
Spoko.
Dobra, FBI, wychodzi stamtąd, kurczaki.
No właśnie, kurczaki, gdzie tam?
Wyłaź, kurczę, stamtąd. Kurczę, wyłaź stamtąd.
No?
Jest przejście, może być, może być. Dobra, teraz tędy. Można się tu zgubić.
Nie.
Jaka strzelanina normalnie w kurczakowni.
Chcą mnie narożnie ubić.
Narożnie chcą cię? A, oberwałem! Oberwałem! Funkcjonariusz ranny!
Ała? Berber, gdzie ty byłeś?
Za szafką.
Ale nie widziałam cię tam.
Mnie tu nie ma.
Dobrze, dobiegam.
<laughs>
Nikogo tu nie ma. No chodźcie, czemu nie biegniecie do nas tutaj?
Też macie klawiaturę do ruszania się.
A.
Dobra.
Keep away! O nie. Ej, co? Ej, czemu się to nawet nie podpaliło?
O nie, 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 nie.
No co?
Podpaliłam, właśnie spaliłam się.
Jara cię to, co? Jara cię to, to?
Tematem się jaram.
Cię to jara? A ja nie mam koktajl.
Sam się podpaliłem. No i o to chodzi. Jedna pestka. <laughs>
Tam jesteś pestka. Pestki, to był ten. Nuggets.
Ła.
Gdzie tam łazisz?
Raczej nie.
Dobra, uwaga.
Ej, utknąłem.
Dobra, pomożemy ci.
Pomożemy ci, czekaj.
Utknąłem.
Co ty gadasz? Dobra, już nie jesteś utknięty.
Już nie, ale popełniłeś.
Dobra, uwaga.
Popełniłem.
Ej, dobra, oni są za drzwiami, oni są za drzwiami, będą wbijali chyba. Nie, trzymają się tam, trzymają się tam, jest pożar.
Kurczaczki. Trzymają się za portki.
Ej, normalnie czuję się jak w jakimś CS-ie, nie? Dobra, rush mid, rush mid.
Dobra, to ja B.
Co to
Aha, przez
Co?
miał być w ogóle?
ścianę.
Ale że to przez okienko? Przez okienko mu Ja to Renowi to samo zrobiłam.
No przez okienko mnie wziął, ściągnął. Ja go nawet nie widziałem, on tam był po prostu tak, nie wiem, jakoś dziwnie.
On tam jest, znowu jest.
Ja.
Ej, co to jest?
Ała, no, ej, no co? <laughs> Ja tylko sobie biegłem, a tu tylko pestka.
Czekaj!
Wyjdź z kartonu, Anka.
Trzy.
Sam jesteś w kartonie.
Tak? Ła, ty parówko!
Nie można tak na czyichś plecach.
Skąd wiedziałeś?
Dobrze!
Dobrze, że spojrzałem na tą mapę, bo bym miał substancję.
O.
Miałbyś.
Ja w ogóle się nie zczaiłem, że to są ten, że oni tutaj chodzą, nie?
Miałbym.
No bo oni sobie też mają tuptaki. Też chodzą.
Ała! Ała!
No poczekaj, chodź tu. Nie bądź taki, nie bądź żyła.
O nie, plecy! Właśnie tylko patrzę, Yoshi za mną jest na mapce.
Dobrze. Dobra, czekaj, bo oni chyba na zewnątrz są.
Mówię, o nie.
Przynajmniej jeden ludź jest na zewnątrz.
Jest na zewnątrz, widać go.
Zostało 14 sekund nam zostało, słuchajcie.
Malutko.
Ostatnie 14 sekund wygrywa drużyna zielona póki co, czyli ja.
Tak. A ty?
Przepraszam, my.
Ej, za dużo!
Co?
<laughs> Ej,
No bo. No z drugiej strony.
Dobrze, pięknie. Dobra, słuchajcie, runda pierwsza wygrana ze strony kotełków, czyli Yoshelka
Kurczaków.
Kuraków, kuraków.
i Mła.
Kuraków. Tak.
Jaja. I teraz runda numer 2.
Numer 2.
Może się ograniczymy na przykład na pięści teraz. Co wy na to?
Będzie ciężko.
No.
Ciekawe, ciekawe.
Dobra, słuchajcie, zróbmy kilka rund na pięści. Tylko pięści.
To ja wyciągnę Mołotowa w razie czego.
Zero oszukiwania, żeby nie było.
Mołotowa.
Dobra, ja biorę pięści. Chcę zobaczyć, znaczy walczmy jak koguty po prostu jakieś
Cóż za maska.
Koguty?
zwykłe.
Dobra, jak zwykłe koguty to dobra.
Walka kogutów.
Walka kogutów. Totalnie.
Pana dzioby chciałeś.
Dobra, mam piąchy,
Obuchy.
kurze piąstki.
Obuchy koguta.
Ale chodź ze mną, bo tu musimy we dwójkę pewnie.
Dobra.
Dobra, pa, dawaj go.
Ty taki szybki Berber, co ty jadłeś?
Niezły kogut!
O, a jakie one szybkie!
<laughs> Niezłe koguty.
Ja nie wiem, kogo bije, nie?
Ja też nie wiem.
Ała!
Ła, nie, we dwójkę mnie tu wzięli.
Ja cię odpycham, powinieneś być oszołomiony, stary.
Jakie we dwójkę, jak ja tutaj robię sobie to co innego.
Ła!
Dawaj, yoshelka, dobijaj, dobijaj, dobijaj go tam.
Dobra, ja go ciumknę.
Ciumkaj go tam, dobra, lecimy, dawaj, dawaj, go, go, go. Mamy mniej życia, macie więcej szans teraz. Lecimy na pięści to oczywiście dalej. Dawaj, pięknie.
Koguty!
<laughs> Jak głupio
Ej, no nie!
<laughs>
wygląda po prostu. Jak mnie zbił.
Ała? To ja sobie wejdę tu?
Ej, bez jaj. Dobra, yoshelka, biegnę ci pomóc.
Uuu, asysta.
Dlaczego, Berber, ty masz skarpetę na buzi?
Nie, czekaj, jeszcze nie yoshelka padła.
Na miniaturze.
Co masz skarpetę? No, co ty gadasz w ogóle? Dawaj go, pa, jaka liścia mu poszła.
No mama skarpetkę. Ciapetkę,
I czekaj.
Szybsza postać, super.
skarpetkę. Czekaj, bo się zacięłam tu.
<laughs> Zawsze to samo.
Berber, poczekaj, chodź tu. Dawaj, dawaj, dawaj mu tam. Ciumkaj go tam, ciumkaj go tam.
Ciumknę. Ała! Moje plecy!
Uwaga, Ren przyszedł, pa, dawaj Rena, kurczaka. A nie, to Berber.
Przecież to ja przyszedłem dopiero.
To Berbert był. Renat, co ciumkaliśmy.
Dobra, kopaj go, kopaj go. Pieniążek, pieniążek, biorę pieniążka.
Ren się nawet nic nie odzywa, bo woli być ciumkany na cicho.
<laughs> Ciumkany na cicho, yoshelka, schowaj tą broń.
Jakie to są lagi?
Pięści jeszcze jedziemy. O, mołotowy też jak najbardziej możemy zrobić tutaj. O kurczę, co jest grane?
Co?
Czemu się tu wyjęła broń?
Dzięki, Paveł! Dzięki, <laughs> dzięki. Czemu się zmieniła broń?
<laughs> Nie wiem
Podjaram was
Zmieniła broń.
czemu,
tematem.
Czemu sobie z majtek wyciągnąłem shotguna?
ale po prostu...
No.
Nie wiem.
Litka.
Biję lewym, biję lewym, a tu nagle bierze i mi wyciąga tego.
Co?
Szczelbę. I ja zastanawiam się, o co chodzi, nie?
To szczelba. <laughs>
Zaraz się spalam, zaraz się spalam.
Może mnie wkurzyłeś za bardzo do kurczaka.
Do kurczaka,
Palę
Dobra, cisnę.
no.
Dawaj, chodź tu, no.
się, palę się. Ale już nie, już nie.
Kogucik!
Nie, nie, bo dwa są koguciki małe.
Kogucik i spółka.
Biegnę do środka.
No oni mnie tu biją, biją mnie, biją.
Weź, kolano go boli już.
Niestety przykro mi, ale musisz poradzić sobie
Dostał.
Koko, koko, ko.
sam.
Dobrze, cały czas na low HP, ale
Gdzie wy jesteście?
Kukuryku.
super.
Tam jesteście, dobra.
Czemu ty taki szybki, Berbert? Ja się pytam, co ty jesz?
A jem kurak.
Dawaj go szybko, dawaj go szybko, dawaj, dawaj, dawaj. Już idę, już idę. Dawaj, pomóż mi tu szybko, czemu wy dwóch mnie tutaj?
Boże, jakie to skakiwanie jest dziwne,
No
No to jest chore po
zamiast
czekaj, bo ja cię kopię tam, kopię leżącego.
prostu. To jest chore, kurczaki.
Leżę kopiącego.
chore kurczaki.
Dobra, leżymy kopiącego. Dobra, słuchajcie, proponuję, zmieńmy teraz się na mołotowy, żeby było porówno.
<laughs> Ale ja
Nie wiesz.
A później pięści, nie?
nie mamy co.
Tylko ja mało życia mam. <laughs>
No to tym lepiej.
To bardzo na równo.
To jak ktoś nas goni w ogóle. Nie, czekaj!
No znowu, znowu.
A, nie mam mołotowów.
A, spaliłem się.
Nie mam mołotowu. Czekaj, bo
Jak to
Bertbertos cię
butla.
wygląda?
grilluje. No dosłownie grilluje.
Bo podniosłam broń, to już wiem dlaczego.
O ty.
Już wiem dlaczego.
Lejo, no,
A,
Już wiem
lejo.
dobra, to uważajcie, nie podnoście brońków.
dlaczego mi broń mi wyciągnęła, bo ją podniosłam.
Dobra, ja już tam biegnę, ja już biegnę, mam mołotowa.
Aaaa!
Nadal wszystko się pali. O, jakiś hajsik.
Wszystko się pali.
No chodź tu, no co, chodź tam.
Nie, fajcie się.
Ty będziesz zgrillowanym kurczakiem.
Chyba się przewróci.
To się sfajczyliście się w trójkę.
<laughs> Ja też się... Wszyscy. Tak się
Oprócz mnie.
To był podjarani ferworem walki.
biliśmy, tak się fajczyliśmy, że ten...
Wajki.
Favorem?
Znowu jesteś...
Co?
Wajki.
Tak, tak.
Czekaj, bo się zgubiłem. Którędy mam przejść teraz? A tędy, dobra. Czekaj, o.
Au. Au.
Ja teraz zabłysnę.
Pal się, pal się.
Pa, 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 chodź, mam latarkę.
Zabłysnął.
Tak, zabłysnąłem latarką.
Ła!
Ała! Ała!
No czekaj tu, o, dawaj go, dawaj go, Toren. Tak, dobrze.
Jak to skontrować w ogóle?
Dobrze, mój mały, znaczy <laughs> mój mały procent życia.
Czekaj. Ej, no Boże, nie mogę go trafić.
No nie mogę.
Dawaj go tam.
Mam 1% życia.
Ściśnij go tam, no.
Dobra, to użyję swojego pancerzyka.
Jestem tu fast.
Latara!
Aha.
To się przewrócił.
Czekaj, mało życia mam, mało życia mam, poczekaj, weź tą strzelbę.
Poza obszarem walki.
<laughs> Spalili się.
Paweł cię...
Znowu Berber cię grilluje.
No mnie podpiekł.
Ja.
Grill.
No normalnie. Dobra, proponuję, dobra, słuchajcie, wróćmy do normalnego strzelańska, żeby nie było.
Chodźmy na grilla.
Znudziło ci się już?
Więc może ja wezmę szczelbę. Szczelbę idę polować idę na indyka polować.
Dopiero się zrespiłam! Czekaj, bo się zrespiłam, dopiero nie mogę bronić. Ała!
Sorry, spanikowałem.
Mi. Czekaj, czekaj, nie mogę zrespić, nie ten, nie mam jeszcze.
Dziękuję.
Gdzie ty się tam stegował?
<laughs> Kukuryku.
No co?
Berber się sam wykończył.
Nie zwróciłem uwagi, że stoję w ogniu.
Ej, co jest? On się teleportujesz u mnie.
Chyba ty. No tak mało ma.
<laughs> Oj, oj, oj.
<laughs>
Berbert szprycuje cię
Bez sensu.
Ała,
ołowiem.
Wszyscy szybsi.
ała, ała. Mnie tylko wykańcza.
Fox.
O!
Zaś muszę wrócić do budynku.
Zemsta za grobu.
Najgorsze.
Ren, a żebyś tam się normalnie zgrillował, żebyś był grillowanym kurczaczkiem.
A żebyś tam wyszedł, tak, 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 tak.
A ciumkaj kłaczka.
Yoshelka, gdzie tam biegniesz? Tu jest wejście, patrz, takie obok.
A ciumkaj kłaczka.
Dobra, otoczmy ich opieką. Taką porządną, prawilną.
Muszę się tylko ładnie zrespić. Ale zrespiłam się dopiero! To za paruwa!
A, myślałem, że tam stoisz i czekasz. A i tak cię Berbert zajmą, a nie ja.
Co jest?
A chłopie, ty głowy nie masz. <laughs>
Dobra, bi, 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 strzelaj w niego.
O, Yoshelka też nie ma głowy, a Paveł za ściany mnie zabija. No tak, no tak. <laughs> Yeah.
Nie!
Dobrze, dobrze,
O.
Drugi kogut się pojawił.
mamy to, mamy to.
Nie.
Agresja, agresja.
Drugi kogut.
Agresja kurczaków.
A tam było dwa koguty. Chickeny.
Mac Chicken Nuggets? Nie ma teleportacji, chłopy.
On nie używa mocy teleportacji.
Ej, rzucił coś.
Się w wir walki.
No.
Tu, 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 tu,
Dobra,
Ciumkaj, loczka.
tu.
spokojnie. Masz gaśnicę, Joszel?
Nie, dobra.
Nie mam, bo nie jestem Joszel.
Dobra, przebiegam w ten sposób, dobra.
Do Pawła trzeba podejść blisko, bo on kurde robi tą swoją słynną przewrotkę i...
Czekaj! Czekaj! Jak mi tu laguje ci, Rena.
To stary, ja nie wiem, no ja wszystko widzę normalnie, wszystko mam normalnie.
Ła, ła, ła. Ła, ła.
Dobra, go, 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 NCIS. NCIS, FBI, Secret Service Man. Mac Chicken Nuggets.
Berbert, coś ci pokażę.
Nie.
Pokaż mu coś.
Tak, mam pomysł.
Co ty mu chcesz pokazać? Przepraszam bardzo, to jest nieeleganckie.
Co wy robicie? Czemu się teleportuje? Ja widzę wszystko.
Oho.
Ale ja wiem, że ty widzisz, Yoshi.
Dobra, spoko, pa, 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 pa. On gdzieś tutaj wejdzie zaraz. On gdzieś tu wejdzie, któręś
<laughs>
Aaaa!
Aha, i ty byłeś szybszy niż ja. No tak, tak. Ja nie zadawałam ci obrażeń, mimo tego, że widziałam, że twoja głowa odskakiwała. No tak, tak.
Czekaj!
A zaraz zostanę jakiegoś randomowego tapa. No, o tym mówię.
Na przykład tego, <laughs> jak zrobisz
<laughs>
No
przewrotkę.
Tam, proszę bardzo.
znowu tap! Znowu tap! No. Co za...
O tym tak. Tak, tak. Tu.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, gdzie jesteście? Pokażcie się.
Ja mówię, do niego trzeba podejść blisko, bo to...
No, puste nabojem.
Ła, moje też są.
Puste co? Czekaj, bo ja mało życia mam.
Moje też są.
No.
Co tu robisz?
<laughs> Berbert, lubisz to, wiem o tym.
Teleportowałeś się.
Bardzo.
<laughs> Berbert się teleportuje też właśnie. Czekaj, Yoshelka, to ty biegniesz tam?
Bo to nasz internet jest po prostu <laughs> jakiś.
Tak, to ty. No ej, totalnie coś dzisiaj się ten tyguje.
Dobra, bo to ktoś tutaj mi się...
Halo! Ktoś się chyba obraził, bo nikt się nie chce odzywać.
Pa, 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 na to tutaj.
Papa na to?
Dobrze,
Papa na to.
No to papa.
ja wiem, co się stanie.
No co jest?
No co, no nie blokuj się! O, dobra.
Ej, stary, ja ci wywaliłem cały magazynek w łeb.
Halo!
Mam twardy łeb.
No normalnie cały magazynek we łeb dostałeś.
To było dobre.
To było dobre, zemsta za grobu.
Cały. Calusieńki. Nic nie zostało normalnie w żadnej komorze, ani nigdzie. Została ostatnia minuta gry.
Ani prawej, ani lewej. Ha! Ty tu stoisz.
A to kto tam jest?
O nie! Aaaa! No nie, no czemu on nie może przeładować tego?
Co no?
O.
Dobrze.
Co jest?
Czekaj, czekaj.
Przestraszyłam się ciebie.
A Yoshi dostała całą serię w klatę i dalej
Dobrze.
Ty, no
żyje.
Wiem.
wyglądam tak samo jak ty, tak, nie wiem. Nie wiem.
Bo ja mam po prostu kuloodporną
O nie!
Uaa!
kupcie.
To było bardzo złe.
Chyba pierwszy raz udała się mi technika Pawła, no.
Ała.
Jaka technika Pawła się podoba? O co ci chodzi?
Ała.
Czyli
Podoba mi się.
Technika Pawła.
przewrot i...
No bo za blisko było na tą przewrotkę.
No właśnie.
Czekaj, czekaj! Pomóż, Yoshelka, gdzieś tu muszę.
Ogólnie to mi się coś gliczuje.
<laughs> Zgubiłem się, nie wiem gdzie mam iść, kurczę.
W tym miejscu mi się gliczuje coś i widzę szary duży prostokąt. Ale tak.
Wow.
Ale duży prostok.
No ja też tak mam właśnie.
Szary duży prostokąt mam w tym miejscu.
To
Zamiast wszystkiego.
No ja też tak mam, że się ladży coś, wiesz?
trochę podejrzane.
Tutaj na tej mapie jest jakiś błąd faktycznie. To potwierdzam.
No i to też będzie.
Już się wystraszył.
O.
Dobrze, zemsta za grobu. A nie z opakowania Chicken Man Nuggets?
A czekaj, przeładowuję.
Maczka nuggets.
A, palę się, palę się.
Czekaj, pa, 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 pa.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ostatnie 7 sekund.
No nie!
Idę się ukryć. Pyk.
Dobra, go, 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 go. 2 sekundy!
Nie damy im 30.
Ała! No i dałeś mi, dałeś.
No bez jaj, w ostatniej sekundzie mnie ściął.
No i wygraliśmy i tak.
No nie!
O.
Ale i tak zwyciężyliśmy, moi drodzy, więc podwójne zwycięstwo.
To dziwny głos.
I teraz tylko 15 tysięcy.
Napiszcie w komentarzach Paveł Yoshelka, najlepszy team.
Najlepsze kurczaki.
Paveł Yoshelka, najlepszy team.
Najlepsze kurczaki.
Najlepsze kurczaki, patrz. Ku, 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 masz. Dobra, i tym sobie teraz kończymy.
A więc tak się...
Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa, pa.
Pa, pa, do
Na razie.
No autentycznie.
następnego.
Łap.